Podczas tych szkoleń zwracamy uwagę na to, jak to funkcjonuje i w Europie, i w Polsce, ile jest tych grup producenckich, jak założyć grupę, czy w formie stowarzyszenia, zrzeszenia. Wspólne działanie daje dużo korzyści dla rolników. Między innymi mogą uzyskać niższe ceny za nawozy, za środki do produkcji.
Są jakieś plusy tego. Można między innymi rolnikami dojść do jakiegoś wspólnego kompromisu, jakoś te ceny negocjować.
Zastanawiamy się z jedną grupą osób z okolicy nad założeniem grupy producenckiej właśnie odnośnie produkcji tej wołowiny i rozmowy głównie chodzi o to, żeby z rzeźniami wynegocjować wyższe ceny.
Opłacalne na pewno będzie, bo współpraca, czy można razem wykorzystać maszyny, czy po prostu sprzedaż, tak jak było mówione, że sprzeda się i za lepszą cenę.